Dobra. Uratuj zakładników. Tego i tego. I niech rozpoczynają dwóch typów. Tu są wariaty jakieś. Dobra. Chciałem mianowicie... Właśnie do Kurde, ja ciągle mam z tym roz. Mniejsze. Aleksandria nasza. 20% wpływów asasynów. No co to jest, panowie? To trzeba ogarnąć. Proszę, wysyłamy typa. Wysyłamy typa. Wysyłamy typa. I teraz zawitamy sobie w Atenach. Ile to mamy w ogóle? 45. Oj, coś spadło. Było 50 chyba. Przetestuj trucizny. Nie mamy typa do tego. 15%. Też nie. Już wolę, żeby zrobili pojedynczo, ale po 10. Na przykład. No. I okej. I chyba na tyle by było. Na razie idziemy sobie do wykrzyknika. No, ale tam mamy. Szałasz, szałasz. Po drabinie. Szybko, Ezio. Co za Jak cię pierdol... Wow.
You are not allowed up here. Leave.
Co not allowed? I'm allowed. I'm assassin. I'm allowed.
Why are you here? Get down! There! I have him!
Gówno masz, a nie I have it.
I don't... Harika!
Zrobimy tak, żeby nam trochę życie zregenerowało. Gonią nas dalej?
İş tamamlanmadı.
Dobra. Ezio odkrył położenie armii templariuszy, ale zabił przy tym niewinnego człowieka. Pomów o tej tragedii z Sulimanem. Nikogo nie zabijaj, pełna synchronizacja. Gdzie jest?
Daha sıkı
Nie dając się zauważyć, jak już mnie typy gonią. Co ty gadasz, człowieku? Ej, nie, nie. Jak ja mam zrobić tą misję na takim poziomie wykrycia, to ja dziękuję bardzo, ale to w ogóle nie ma sensu, bo ja będą cały czas wykrywać, no to co to jest. Misja akurat bezsensowna pod tym względem. Tak mi się wydaje, zobaczymy, może jakoś się da. Aha, tu jesteśmy, dobra. No, przynajmniej was ma. Chodźcie.
Yes, we're with you.
No i tak mnie chyba zauważą. Na wprost, na wprost. Ladżys.
Ağlamayacağım, hayır.
Ej, nie miałeś mu podpierdalać hajsu, tylko jest szybciej. Taki spacer to. Pozdro, ciekawe czemu one zostały w tyle, ale mnie to wkurwia. W tym wynajmuję sobie panie za 150 waluty, które chodzą minutę obok ciebie i sobie dalej idą. Po prostu super. Szkoda gadać troszeczkę. Oj, w innym miejscu teraz. Super! Jesteśmy się... Znaczy staliśmy się anonimowi, w sensie brak wykrycia templariuszy teraz. Ale to i tak jak jesteśmy na ich terenie teraz, to... Choć w sumie jakbyśmy po dachach przeszli. Spróbuj tędy, Ezio. Jakoś da się? Czy to jest wieża pojedyncza? Nie. Można jakoś przeskoczyć. O lol. Nie, no zabij go. Kurwa, wykrycie. Ja pier... No i dammit, co za dzień. To nie wierzę, co ja robię teraz. No ale cóż, dobra. Teraz spróbuję ogarnąć w 100% to, co będzie. Że mnie nie wykryli. Gdzie ten typ? Tu jest. No weź te ostrze wyjmij, kurna, nie. No przynajmniej, że go zabiłeś. Tu gdzieś... Aha, ale z tego budynku i tak nigdzie nie dojdziemy. Zrobimy tak. O, stuk siana. <gasps> Tak, mhm. A, ty ślepy jestem. Pomyliłem się.
Cholera jasna. To tędy. A, nikogo nie zabiję. <laughs> No co nie zabiję, łatwo powiedzieć. Przejść nie zabijając. Może nam się uda. W sumie dobrze idzie. A zaraz znowu jakoś pała będzie na budynku i... Ładnie, Ezio, idą janczarze. Skacz, skacz, tu masz. Szybko. Nie ma czasu. Oj, kurna. Z dwóch stron już mnie. Na dół. Tu. Tędy. Zaraz go sobie zabijesz chyba. Tu na dole ktoś jest? Chyba nie ma. Spoko, to nie musimy go zabijać chyba. A, już jesteśmy blisko. O! No jakie wykrycie? Nie, błagam, nie wykrycie. Padłeś. Nie ma wykrycia. Nawet mi nie mów o wykryciu, bo się zdenerwuję. Dobra, mamy Sulejmana. Ty patrz, nawet nie zauważył. <laughs> Patrz, jakie ninja jesteśmy. Takiego księcia byśmy mogli zabić.
Tarik was no traitor, Suleiman. He too was tracking the Byzantines.
What? So did you...
I am sorry.
God forgive me. You should not have been so quick to judge.
He was loyal to your grandfather to the end. And through his efforts, we have the means to save your city.
Tariq, you should not have been so secretive. What a terrible way to do a good thing.
The weapons were taken to Cappadocia. Can you get me there?
Yes, of course. I will arrange a ship to take you.
Suleiman! Suleiman! I have been set up and made to look a traitor. Do you remember Tarek, the Janissary?
The man you quarreled with?
He has been murdered. It is no secret that he and I were at odds. Now the Janissaries will accuse me of this crime.
This is terrible news, Uncle.
When word gets back to my father, he will banish me from the city.
Ah, forgive me, nephew. I was not aware that you had a guest.
This is Marcello, one of my European advisors in Kefle.
<laughs> Tak.
Buonasera.
Marcello, my nephew and I have a private matter to discuss.
As I said, there will be a ship waiting for you when you wish to leave.
Grazie, mio principe.
We will track down the perpetrator of this crime, Uncle.
To jakiś super wywrót.
Have patience.
Równie dobrze byś mógł osądzić siebie. Dobra, opuść pałac pozostając niezauważonym. Okej. To lecimy. Mam nadzieję, że nie jest w dalekim zasięgu ten czerwone pole, którym nie możemy się za bardzo poruszać, bo zaraz strażnicy będą. Yeah. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, którędy. Może jednak w tamtą stronę. To może być chyba git. O, już się, tak, tutaj już się zmniejsza, widać. Wow. <gasps> To był już tak hardkorowy skok? W sumie. Racja. <laughs> Nie no, żeby z takich rzeczy mieć faile, to ja jestem mistrzem w tym. I'm a fucking master. Yeah. Co ty gadasz? Kogo ty widziałeś? Nikogo nie widziałeś tutaj. Ty jesteś ślepy, jak to mógłbyś widzieć kogoś? Jeszcze opuszczam ten rejon. Jak się nie da opuścić.
He is not all there.
Co? O! Ja już chciałem skakać, myślałem, że poszli tam dalej, a nie nagle tutaj szybko przeskakujemy. No i do wody. Wow. Dobra. I mamy teraz już tylko jeden cel. Z tą książką to może być to Nicolo Polo księga, tak? Dobra. Myślę, że tutaj sobie zakończymy taką serię na dzisiaj. Jutro będę kontynuował następną. Także Dziękuję wam za oglądanie dzisiejszej serii. Szczerze nie wiem, jak to będę wrzucał, także może to głupio zabrzmieć w dzisiejszej serii, skoro jedną na przykład mogę zacząć, załóżmy tam wtorek, czy nie wiem, któryś tam dzień, dałem dla przykładu, a mówić, że dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka w środę. <laughs> Także nie wiem, jak to będę wrzucał, ale zobaczymy jeszcze. Dobra, to dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że te faile to naprawdę ujdą. No ale cóż, każdemu się zdarza, także widzimy się w następnych odcinkach, następnych let's playach. Wraz z Eziem wybieramy się do następnego celu. Już w następnym. No i co, zobaczymy, co tam będzie. Najprawdopodobniej ta księga Nicolo Polo, ale warto zawsze zobaczyć. Także żegnam was dzisiaj. No i widzimy się już w następnych let's playach. Siemano.